Udaję, że jem. Schylam się do kuleczki. Udaję, że mu coś daję. Patrzcie, patrzcie. Kuleczka, patrz co mam. Patrzcie. Zainteresowanie kuleczki małego. Głodomór kuleczka. Ciągle czeka na dokładkę. <laughs> Kuleczka czeka na dokładkę. Wiecznie. Malutki. Spacerujemy sobie z kuleczką. W czasie deszczu kuleczka się nudzi. I tutaj chyba się idzie do kuleczki. On zawsze siedzi tam na murku, malutki. Pierwszy raz go widziałem, jak spał. Drzemał sobie raczej malutki. Cały czas w gotowości. Szkoda, że nie nagrałem, jak się patrzył na mnie. Taki zdziwiony i nie dowierzał. To on czy nie on? Przyjechałem inaczej ubrany, wiecie. Śmieszne. No kuleczka, idziesz do domku? Na górę, do siebie? No chyba tak. To my jedziemy. Uciekamy.